Bohaterką dzisiejszego odcinka Łączniczki Wileńskie jest Anna Sikorska, Marta, łączniczka Jagienki. Na świat przyszła 26 sierpnia 1914 roku w majątku rodowym Jasny Las pod Bobrujskiem. Była córką Sergiusza i Amelii z Ossowskich. Do wybuchu wojny założyła rodzinę i zajmowała się domem. Podczas okupacji w tajnym nauczaniu uczyła języka polskiego. Następnie w październiku 1941 roku została zaprzysiężona do ZWZAK przez Zofię Dąb-Biernacką Jagienkę. Pełniła funkcję łączniczki. Na pośpieszkę, dawne Przedmieście Wileńskie, przenosiła broń, którą przechowywała w swoim mieszkaniu przy ulicy Teatralnej. W jej mieszkaniu znajdowała się stacja nadawczo-odbiorcza. Odbywały się zajęcia szkoleniowe podchorążych. Od 1940 roku był tam punkt zbiorczy skoczków z Anglii. W październiku 1944 roku została aresztowana przez NKWD. Więziona na Łukiszkach, po śledztwie w 1945 roku zesłana na Workutę. Bez sądu w 1946 roku powróciła do kraju. Zamieszkała w Olsztynie, zdobyła wykształcenie nauczycielskie i ukończyła kurs w zakresie bibliotekoznawstwa. Prowadziła działalność teatralną. Zmarła 27 marca 1995 roku. W kolejnym odcinku opowiem o Stanisławie Kociołowicz, łączniczce Szarych Szeregów. Zapraszam.